W Ewangelii według świętego Mateusza, rodowód Jezusa Chrystusa, syna Dawida, syna Abrahama. Abraham był ojcem Izaaka, Izaak ojcem Jakuba, Jakub ojcem Judy i jego braci. Juda zaś był ojcem Faresa i Zary, których matką była Tamar. Fares był ojcem, ojcem Ezroma, Ezrom ojcem Arama, Aram ojcem Aminadaba, Aminadab ojcem Naassona, Naasson ojcem Salmona. Salmon ojcem Boza, a matką była Rahab. Booz był ojcem Obeda, a matką była Rut, Obed był ojcem Jessego, a Jesse ojcem króla Dawida. Dawid był ojcem Salomona, a matką była dawna żona Uriasza. Salomon był ojcem Roboama, Roboam ojcem Abiasza, Abiasz ojcem Asy, Asa ojcem Jozafata, Jozafat ojcem Jorama, Joram ojcem Uzjasza. Ozjasz ojcem Joatama, Joatam ojcem Achaza, Achas ojcem Ezechiasza, Ezechiasz ojcem Manasesa, Manassez ojcem Amosa, Amos ojcem Jozjasza, Jozjasz ojcem Jechoniasza i jego braci w czasie przesiedlenia babilońskiego. Po przesiedleniu babilońskim Jechoniasz był ojcem Salatiela, Salatiel ojcem Zorobabela, Zorobabel ojcem Abiuda. Ojcot ojcem Eliakim Eliakim ojcem Azora Azor ojcem Sadoka Sadok ojcem Achima Achim ojcem Eliuda Eliud ojcem Eleazara, Elazar ojcem Matana Matan ojcem Jakuba Jakub ojcem Józefa męża Marii z której narodził się Jezus zwany Chrystusem Z narodzeniem Jezusa Chrystusa było tak po zaślubinach matki jego Marii z Józefem w nim zamieszkali razem znalazła się brzemienną za sprawą Ducha Świętego. Mąż jej Józef, który był, był człowiekiem sprawiedliwym i nie chciał narazić jej na zniesławienie, zamierzał oddalić ją potajemnie. Gdy powziął tę myśl, oto anioł pański ukazał mu się we śnie i rzekł: Józefie, synu Dawida, nie bój się wziąć do siebie Maryi, twojej małżonki, albowiem z Ducha Świętego jest to, co się w niej poczęło. Porodzi syna, któremu nadasz imię Jezus. On bowiem zbawi swój lud od jego grzechów. A stało się to wszystko, aby się wypełniło Słowo Pańskie powiedziane przez proroka. Oto dziewica pocznie i porodzi syna, któremu nadadzą imię Emmanuel, to znaczy Bóg z nami. Oto Słowo Pańskie.